Siema, to ja Zenek Pogromca Zła. Ostatnio nasza firma bardzo się rozwinęła, dlatego zabijanie potworów będzie łatwiejsze. Niestety Rexa musiałem oddać do schroniska, bo szef nie pozwolił trzymać psów. Zaraz pokażę wam naszą siedzibę. Oto ona piękna, nie? Zaraz pokażę wam nasze nowe pojazdy. To super szybki latający woz, a to motor z tarczą osłonną. To hammer do przewożenia ludzi. A to latająca bańka. A to nasze super ekstra bronie do zabijania potworów. Przed chwilą dostałem zlecenie, że w opuszczonym tartaku kręci się psychopata, zaraz to sprawdzę. A to bryczka mojej własnej produkcji, fajna, nie? Dobra, jedziemy, zaraz włączę jakąś wypasioną mozę.
Mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem mieć taką bestię.
Kurwa, ale te złomy przede mną się wleką, zaraz je wyprzedzę. Ja pierdolę, jak chodzisz, dziwko jest.
Teraz się toczę powoli, toczę się. A one gonią, gonią, a one gonią mnie.
Mam najlepszy wóz, biegi przednie, wsteczny luz. I chcę, żeby mnie wiózł. Jadę, nie ma na co czekać już. Jadę po bandzie szeroko.
O kurwa mać, jak jeździsz baranie, zniszczyłeś mi forę.
Cały świat ogląda mnie przez okno.
Kurwa, drogi nie są już takie bezpieczne jak kiedyś.
Mam dobry, ty nie będziesz miał tego na pewno.
Mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, toczę się. A one gonią, gonią, a one gonią.
No jestem już blisko tego tartako, po drodze musiałem jeszcze zajechać do naprawy, dlatego tak długo zeszło. Mam nadzieję, że ten psychopata to jakiś bachor, nie lopie takich są zdolni nawet do zrobienia każdemu loda. No jesteśmy. Zaparkuję bryczkę.
No idziemy, zobaczymy, czy to prawda, oby nie. O, kurwa, to on zaraz się zjebie. No i masz ci los, muszę oddać garniak do prania. Jezus Maria, on na serio ma nasrane we łbie, oby nie dorwał się do moich gaci, bo mi go odgryzie. No oho, na solowe gejosie. To był zły pomysł. A goni mnie, spierdalam stąd. Szybko do fory, bo mnie zgwałci. Jadę do bazy po posiłki, bo on jest chyba nieśmiertelny. Może uda mi się go rozjechać. On chyba gra na hakach, haker pierdolony. No jestem blisko. Zaparkuję brykę i pójdę powiadomić szefa, żeby wysłał tam ludzi. Ja pierdolę, ale jestem wyjebiście szybki. O kurwa mać, nie ma szefa, zaraz pójdę go poszukać. Może jest w jakimś hangarze.